Przygotujcie się na dynamiczną podróż przez świat sprzętu, który napędza jednego z najbardziej utalentowanych graczy Fortnite, Peterbota. Ten siedemnastoletni fenomen z U S A z imponującymi zarobkami przekraczającymi sześćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów osiągnął szczyt e-sportowej sceny nie tylko dzięki swoim umiejętnościom, ale i doskonałemu wyposażeniu. Dziś odkryjemy, jakie narzędzia pozwalają mu dominować na wirtualnych polach bitew. A nasze dzisiejsze zestawienie zaczynamy oczywiście od podkładki, niestety customowej i niestety nie udało mi się dorwać jej na dzisiejszy odcinek. Jest to podkładka GameSense Radar w wersji Benji Fishy. Podkładka, która jest bardzo zachwalana, podkładka, którą wszyscy bardzo mocno promują. Niestety jeszcze jej w swoich dłoniach nie miałem, ale jak tylko ją dorwę, to oczywiście zrobię specjalnie dla Was jej recenzję. Za to płynnym krokiem przechodzimy do myszki, którą już oczywiście mam. Jest to Logitech Pro X Superlight w wersji dwa. Moi drodzy, o tej myszce mówiłem już naprawdę bardzo wiele. Zrobiłem na jej temat cały dedykowany odcinek, do którego oczywiście Was tutaj zapraszam, ale otwieramy ją i sprawdzamy, co jest w środku. A w środku znajduje się ten oto piękny, cudowny, zjawiskowy gryzoń w białej wersji i oczywiście zaznaczam, że jest to już wersja druga, wersja odświeżona, która ma nie tylko wzbogacony sensor, ale także komunikację z komputerem. Mamy tutaj do czynienia z sensorem Hero dwa, sensorem absolutnie wybitnym, niezawodnym, który naprawdę świetnie się sprawdza na polach bitewnych, na polach przede wszystkim e-sportowych. Sensor, który jest naprawdę ponad miarę naszych czasów, uważam, i sensor, który świetnie się po prostu sprawuje. Dodatkowo wspomniałem wcześniej o kontaktowaniu. Kontaktowanie tej myszy już możemy ustawiać na poziomie ośmiu tysięcy herców. Jest to naprawdę bardzo wysoka częstotliwość. Niestety nie wszystkie gry, nie wszystkie programy obsługują tę częstotliwość i na przykład w Fortnite mogą się pojawiać problemy w momencie, kiedy ustawimy to kontaktowanie myszy na poziomie większym niż cztery tysiące herców, więc zawsze bacznie sprawdzajcie, czy faktycznie potencjał takiej myszki jesteście w stanie w swoich grach wykorzystać. To, co w tej myszce jest również świetnego, to czas pracy na baterii. Ta myszka jest pozbawiona jakiegokolwiek R G B, jakichkolwiek wodotrysków. Tutaj czas na baterii jest bardzo, bardzo wysoki. Jeżeli dobrze pamiętam tą myszkę, w momencie, kiedy miałem ustawioną na kontaktowanie na poziomie tysiąca herców, musiałem ładować średnio raz na tydzień, może raz na dwa tygodnie. Oczywiście tutaj szczegółowe dane w tym materiale. Natomiast faktycznie kultura pracy tej myszy jest wybitna. No i bardzo dobre również są te oto teflonowe ślizgacze. Logitech troszeczkę cierpiał w swojej pierwszej edycji na te ślizgacze. One dość szybko się wycierały i po około trzech miesiącach już przydałaby się jakaś wymiana. Powiem Wam, że ta myszka na moim biurku jest już naprawdę długo i nie zauważyłem, żeby te ślizgacze się ścierały. Nie mam pojęcia, czy Logitech zastosował inną technologię, czy faktycznie po prostu te ślizgacze zostały poprawione, Ale uważam, że na Logitechu dwójce działają one znacznie lepiej i znacznie mniej się zużywają. No i warto też wspomnieć o tym, że ta myszka jest naprawdę ultra lekka, to tylko sześćdziesiąt gramów i uwierzcie mi, że na dłoni prawie jej nie czujemy. E, poruszanie się tą myszką po podkładce to prawdziwa przyjemność. No i przyjemnością jest oczywiście również ergonomia tej myszy, chociaż nie jest to myszka w żaden sposób wyprofilowana, to cała dłoń spoczywa na niej niesamowicie wygodnie. Jest to gryzoń, którego naprawdę bardzo przyjemnie się obsługuje. Jak już kiedyś wcześniej wspomniałem, w momencie, kiedy jesteście graczami, którzy aspirują do prosceny, to gryzoń idealny dla Was. Jeżeli jesteście proplayerami, tym bardziej. Natomiast jeżeli jesteście graczami, którzy raczej podchodzą do gamingu casualowo albo po prostu od czasu do czasu e, pykają sobie w tytuły e-sportowe, no to ten gryzoń jest delikatnym overkillem dla Was, e, ponieważ nie jesteście w stanie wykorzystać w pełni e, potencjału tej myszki. E, ja również nie byłem w stanie tego zrobić, absolutnie. Uważam, że to jest naprawdę świetny produkt, ale dla tych graczy, którzy mają już naprawdę bardzo wysokie umiejętności w grach e-sportowych. Czas na następny element zestawu Peterbota i jest to klawiatura SteelSeries Apex Pro w wersji T K L. Ona również bardzo często lądowała na moim, na moim stole, ale oczywiście otwieram ją dla Was i pokazuję, co jest w środku. No i powiedzmy sobie od razu, że na socialach i wszelkich możliwych dostępnych miejscach widnieje informacja, że Peterbot korzysta z Apexa Pro T K L z generacji tej, którą teraz obecnie mam na biurku. Natomiast wyszła już generacja trzecia, która została udoskonalona, która ma troszeczkę lepsze przełączniki i uważam, że prawdopodobnie niedługo Peterbot zmieni swoją klawiaturę właśnie na tą generację trzecią, ze względu chociażby na przełączniki, które znajdują się w tej klawiaturze. Oczywiście tutaj mamy OmniPointy, e, oczywiście są to przełączniki bardzo, ale to bardzo szybkie, e, natomiast w generacji trzeciej będziemy mieli do czynienia z przełącznikami OmniPointami z dodatkowym e, przełącznikiem Hala, e, który, jak deklaruje producent, jest o wiele, wiele szybszy i o wiele sprawniejszy, a dodatkowo mamy już wbudowany próg aktywacji na poziomie od zero przecinek jeden milimetra do czterech milimetrów. E, więc uważam, że tutaj na stanowisku Peterbota już niedługo zajdzie prawdopodobnie ta zmiana, żeby faktycznie swoją klawiaturę jeszcze bardziej ulepszyć, żeby korzystać z jeszcze szybszych switchy. Natomiast w tym momencie faktycznie widzimy, że mamy jeszcze poprzednią generację na jego biurku i o tej generacji Wam teraz opowiem. A jest o czym opowiadać. Oczywiście o switchach słyszeliście już wiele, wiele razy, że są to switche fenomenalne, na których pracuje się naprawdę niesamowicie wygodnie i ja te switche po prostu kocham. Apex Pro Na moim biurku znajduje się już od wielu lat. Ja tą klawiaturą jestem zachwycony, ponieważ jest to klawiatura niezawodna, która w żaden sposób się nie zacina, nie psuje, nic się z nią nie dzieje, a uwierzcie mi, testowana jest w warunkach ekstremalnych, co było widać po mojej podkładce, kiedy z Raspiciem pokazywaliśmy Wam sprzęt, na którym gramy.
I możecie zobaczyć, jaką przeszła metamorfozę.
No, jeżeli chodzi jeszcze o tę klawiaturę, oczywiście z takich dodatkowych smaczków mamy ten charakterystyczny ekranik SteelSeriesowy, na którym możemy wyświetlać sobie mnóstwo informacji. E, oczywiście najczęściej przyznam Wam szczerze, że ja ten ekranik zostawiam w defaultowym położeniu i faktycznie wyświetla się tylko i wyłącznie SteelSeries. No, ale oprócz ekraniku mamy również pokrętło, którym możemy sterować dźwiękiem. Warto wspomnieć o designie tej klawiatury. On jest dość standardowy, już dość nawet można byłoby powiedzieć oklepany, ponieważ faktycznie Apex Pro jest z nami na rynku już od wielu, wielu lat. Natomiast do mnie ten design cały czas przemawia. Ta charakterystyczna chropowatość keycapów, ten bardzo ładny, taki wtopiony design klawiatury, to do mnie wszystko bardzo przemawia. Przemawia do mnie również to R G B, którym możemy oczywiście sterować z poziomu aplikacji w sposób absolutnie dowolny. Podświetlenie intensywne, takie troszeczkę cukierkowe bym powiedział, wylewające się też na całą klawiaturę. To jest coś, co mnie przekonuje, co bardzo lubię, chociaż przyznam szczerze, że ostatnio zamiast charakterystycznych kolorów tęczy i pełnego R G B lubię ustawić jeden kolor, żeby to faktycznie wszystko bardzo ładnie, schludnie na biurku wyglądało. Poruszyłem temat keycapów i powiedzmy sobie o keycapach również w SteelSeriesie. Lubię określać te keycapy mianem pancernych, bo faktycznie, żeby coś z tym keycapem się stało, musi się wydarzyć prawdopodobnie cud. Jeżeli kiedykolwiek uszkodziliście keycap w Apexie Pro, to proszę napiszcie w komentarzu, jak do tego doszło, bo zastanawiam się, jak to jest możliwe. Czy musiałby tutaj naprawdę jakiś potężny młot spaść na tą klawiaturę, żeby faktycznie te keycapy uszkodzić, bo ja nawet bardzo dużo siły wkładając teraz w wyginanie tego keycapa, nie jestem w stanie sprawić, żeby on w jakiś sposób został uszkodzony albo nawet chociaż wygięty. To są keycapy, które naprawdę są stalowe i potwierdzam, po wielu latach działania na tego typu klawiaturze z keycapami nie dzieje się absolutnie nic. One się nie wycierają, one się nie łamią, one się po prostu nie uszkadzają i to jest coś, za co w SteelSeriesie również płacimy. Przyszedł czas na słuchawki i tutaj mamy do czynienia z absolutną legendą, a mianowicie jej kontynuatorem, czyli Cloudy trójki od marki HyperX. Oczywiście zabieram się za ich otwieranie. No i przyznam szczerze, że widząc Cloudy HyperX trójki u Peterbota, byłem delikatnie zaskoczony. Nie dlatego, że jest to produkt zły bądź gorszej jakości, ale dlatego, że jest to przede wszystkim produkt wybierany przez C S-owców i faktycznie HyperXy wśród graczy C S A absolutnie królują, natomiast w świecie Fortnite'a nie są aż tak popularne i aż tak często występujące, a tutaj proszę bardzo zaskoczenie.
E, Zaskoczeniem na, na pewno nie jest jakość dźwięku, która z tych słuchawek się wydobywa, bo jest on naprawdę świetny. E, Świetny zarówno do odtwarzania muzyki, e, jak i filmów, e, chociaż uważam, że HyperX bardzo mocno swoimi equalizerami nastawia tutaj jednak te słuchawki na to, żeby wykorzystywać je w świecie gamingu, tam gdzie pozycjonowanie przeciwnika jest najważniejsze. Warto wspomnieć, że są to słuchawki dość basowe i faktycznie to świetnie również sprawdza się w świecie gamingu i e-sportu, gdzie ten dźwięk kroków jest basowy również i pozwala nam to bardzo łatwo zorientować się, z której strony nadchodzi przeciwnik, czy jest pod nami, czy jest nad nami, czy jest po prawej, czy jest po lewej stronie. To naprawdę HyperXy robią świetnie. Jeżeli chodzi o mikrofon, no tutaj już tak kolorowo nie jest niestety. Jest to mikrofon komunikatywny jak najbardziej. Mikrofon, przez który będziemy zrozumiani bardzo dobrze. Natomiast dochodzi tutaj do pewnych zniekształceń głosu i mikrofon oczywiście mógłby być lepszy, zwłaszcza za cenę tych słuchawek. Natomiast no tutaj HyperX po prostu stawia na to, żeby faktycznie było komunikatywnie i bez fajerwerek. Jeżeli chodzi o sam mikrofon, jest on niestety tylko i wyłącznie wyczepiany. Troszeczkę szkoda, chciałbym zobaczyć już w następnej odsłonie HyperXów, żeby można go było albo zwijać, albo w jakiś sposób chować, żeby można było wykorzystywać również te słuchawki nie tylko przed komputerem, ale żeby były troszeczkę bardziej uniwersalne. Natomiast jeżeli mówimy o uniwersalności, to warto wspomnieć o połączeniu tych słuchawek. Możemy je połączyć za pomocą wejścia jack i możemy je połączyć również za pomocą przejściówki przez U S B do naszego komputera. Jest to banalnie proste. Oczywiście jacka podłączamy do przejściówki. Czy to mi się uda zrobić tą jedną ręką? Uda się. I oczywiście to wpinamy do naszego komputera i możemy cieszyć się dźwiękiem. Dosłownie plug and play. Jeżeli chodzi o design tych słuchawek, no mamy tutaj do czynienia z absolutnie legendarną konstrukcją od HyperXa, która była kopiowana na miliony różnych sposobów i przez tysiące producentów. Oczywiście konstrukcja jest delikatnie odświeżona. Mamy tutaj taki bardzo charakterystyczny czerwony aluminiowy pałąk. Regulacja tylko i wyłącznie w jednej płaszczyźnie, góra-dół. Niestety tutaj już tej regulacji zbyt dużej na boki nie mamy. To bardziej kwestia tego, że tutaj mamy luzy w tym materiale i to pozwala delikatnie w prawo i w lewo te słuchawki nam przesuwać. Jeżeli chodzi o wypełnienie i poduszki, no tutaj nie mamy do czynienia z memory foamem, ale jeżeli jest to raczej średniej jakości, widziałem słuchawki w tym budżecie, które tym memory foamem e, popisywały się znacznie lepszym. Natomiast jeżeli chodzi o komfort tych słuchawek i ich wyciszenie, oj, jest błogie. Wyciszenie jest naprawdę Bardzo mocne i tutaj widać przygotowanie tych słuchawek między innymi do rozgrywek lanowych, żeby żadne dźwięki z otoczenia do nas nie docierały. Oczywiście wyciszenie jest mocne, konstrukcja jest przylegająca, ale nie jest to konstrukcja, która będzie sprawiała jakikolwiek dyskomfort. To konstrukcja, która jest też dość lekka, nie jest najlżejsza, nie bierzcie moich słów zbyt mocno, natomiast jest to konstrukcja, która pozwoli nam na to, żeby spędzać przed komputerem wiele, wiele godzin bez uczucia dyskomfortu i zbędnych otarć w okolicach uszu. Uważam, że to są słuchawki niesamowicie dobre, dobrze również wycenione, ponieważ w tych słuchawkach najważniejsza jest jakość dźwięku i to, co oferują w rozgrywce, czyli właśnie łatwość odnajdywania pozycji przeciwnika. Słuchawki, które mógłbym zdecydowanie każdemu polecić. Peryferia za nami, omówmy sobie jeszcze szybko monitor. Jest to BenQ Zowie, jego nazwę widzicie teraz na ekranie. Monitor o odświeżaniu czterystu herców, to jest naprawdę bardzo dużo, biorąc pod uwagę ilość też wyświetlanych klatek w samym Fortnite. No i warto wspomnieć również, że jest to monitor na matrycy T N. Szanuję, choć nie do końca rozumiem, bo mamy już do czynienia z monitorami chociażby na I P S-ach, które mogą się poszczycić odświeżaniem pięciuset hercowym, więc mam wrażenie, że konkurencja w tym segmencie jest również duża, więc jeżeli chcielibyście lepsze monitory, to myślę, że również jesteście je w stanie znaleźć. No i tak prezentuje się cały zestaw Peterbota. Dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie, zasubskrybujcie koniecznie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii i oczywiście zostawcie łapkę w górę, a ja się na dzisiaj żegnam. Trzymajcie się, cześć!